Cześć, witajcie i jeszcze jedna odmiana. Pokazuję Wam też kilkanaście drzew, żeby nie było. Rozstawa trzy przecinek dwa na zero osiem, podkładka M dziewięć, odmiana RedRok. To jest późne jabłko, to jest, e, siewka, e, Braeburna. sto procent kolor, czerwone jabłko, bardzo twarde jabłko, e, i bardzo plenna odmiana. To są drzewka drugi rok, e, po posadzeniu. Drzewka były, o, jest RedRok na M dziewięć. To jest odmiana RedRok na podkładce M dziewięć. Jabłka wielkości taka gala. Jabłka wielkości gala, sto procent kolor, yy, bardzo jędrne. To na chwilę obecną pewno około dziesięciu ma jędrność. Jeszcze powisi dobry tydzień na drzewie, jak nie dłużej. Wielkość, jejku, jakby wam powiedzieć odnośnie wielkości. No tak jak powiedziałem, gala. To jest takie galowate. Galowate, chyba że fest przerzedzicie, no to będą większe jabłka, ale jeżeli chcecie mieć wydajność, chcecie mieć plony, to, to RedRok, tak, to RedRok będzie wielkości odmiany gala. Plenne, twarde, późne, sto procent kolor, czerwone jabłko, odmiana RedRok. Idę przez całe tutaj te dwa rzędy, żebyście widzieli, jak to wygląda. Nie wiem, czy nie za dużo. Trzeba było jeszcze więcej przerzedzić, ale czy podczas przymrozku to się człowiek bał, czy nie będzie za mało tego jabłka. A teraz widać, że, że można było więcej zrzucić. Odmiana RedRok. Udanych zbiorów. Pozdrawiam.